W tej grze będziecie musieli wybrać, czy jesteście źli, czy dobrzy. Czy jesteście złymi diabłkami, czy z dobrymi aniołkami. Bardzo ciężkie, okej. Dostajemy na start lizaka i teraz musimy tak. Dajemy komuś lizaka, czy go wyrzucamy? Tak po prostu rzucamy im, no. <laughs> Jaki to ma sens? Bo wolę go zjeść, no. No dobra, to uwaga! <laughs> Uwaga, ja nie wiem, co wybrać. Dobra, damy na razie dobre. Dajemy mu lizaka. Trzeba być dobrym i pomagać innym, tak? Dobra, teraz dostajemy mleczko i uwaga, co, co możemy wybrać? Wypić mleko, czy make a fuss? Nie wiem, co to znaczy. Dobra, to wypijemy mleczko, bo jesteśmy dobrymi dziećmi. <laughs> Na razie będziemy dobrymi, potem sprawdzimy, jak być złym, co nie? Dobra, teraz tak. O, y, tańcz! Okej, wybraliśmy tańc między, nie wiem co, chyba pobić się. Yo, yo, yo. <laughs> Co to jest za taniec? Co to jest? Dobra. I więcej zrobiliśmy dobrych rzeczy. Yeah, yeah, dobre rzeczy. Idziemy do nieba. O tak, i teraz dorastamy, co nie? Bo to jest czasem będziemy dorastać w tej grze, co jest bardzo ciekawe. Dobra, teraz pracuj ciężko, cheatuj. Nie, ja bym wybrał pracuj ciężko, ale teraz robimy, żeby być złym, co nie? Dostajemy karteczkę i będziemy cheatować. O nie. A, bo my cheatujemy na sprawdzianie. <laughs> Co jest? Dobra, ta gra jest tak dopracowana, ale, ale dziwna, <laughs> dziwna, naprawdę. Dobra, e, czytaj książkę, bądź zły. Nie wiem, Nati to chyba jest niemiły, taki w- wredny. Dobra, spróbujemy być wrednym na razie, niestety musimy być, bo taki jest wybór, tak? Trzeba, trzeba wybierać pomiędzy. Teraz zróbmy, e, tak, em, mamy kamień, okej. Grać k- z kamieniem, czy rzucić kamieniem? Jak można się bawić kamieniem, no? Dobra, idziemy gr- rzucić kamieniem, elo. <laughs> O! O nie, ale nie wiedziałem, że w człowieka! Jezu! <laughs> Dobra, i teraz jesteśmy bardziej źli, czyli idziemy do... O nie, idziemy do zła. Po co ja wybierałem złe rzeczy? O nie, <laughs> w ogóle, jaki jest sens tej gry? Ona jest chyba taka, że wiecie, s- musimy pójść do dobrego. Ej, teraz jesteśmy starzy, dobra, czyli to jest do, gra o dorastaniu. Dobra, dostajemy pieniądze i musimy albo pomóc człowiekowi, albo być skąpym. Dobra, pomożemy mu, pomożemy małemu chłopcu. Masz, masz na batona. O, dzięki dziadek, dzięki dziadek, masz dużo pieniędzy, dzięki. Dobra, e, być, e, uderzyć nauczyciela, czy mieć szacunek do nauczyciela? Szczerze, wybierzemy dobrą rzecz. Bądźmy dobrym dziadkiem. Uwaga! Yes, masa i, masa i, yes, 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 I don't know. Ale nie wiem, co to znaczy nawet. <laughs> Dobra, ślub czy rozwieść się? Jak mamy się rozwieść, jak nie mamy ślubu? No dobra, weźmiemy... E, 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 ślub! Siema! Bierzemy ślub! Dzień dobry, Mary Malet, czy wyjdziesz za mnie? O tak, wyjdźmy, potańczmy, <laughs> potańczmy makarenę w wieku stu lat. Dobra, e, czyli więcej zrobiliśmy dobrych rzeczy, teoretycznie powinniśmy pójść do domu. O ja, jesteśmy duchem, umarliśmy, ale idziemy do nieba, więc fajnie. Dobra, e, teraz kolejna rzecz, e, ditch school, catch the bus. Okej, idziemy chyba do szkoły lub jedziemy autobusem. Nie wiem, co to znaczy, ale pójdziemy do tego dobrego. Proszę, to jestem na czas, tak, bardzo dobrze, fajnie. Nie wiem, o co tu chodziło. Dobra, teraz dostajemy zabawkę i posprzątajmy pokój, czy zostawmy ubrudzony. <laughs> Ubrudzony. Dobra, o! Ło, jak kopnęła O C B tutaj. Dobra, e, mamy teraz misia, gramy z kolegą, czy, e, czy nie gramy z kolegami? <laughs> To jest bardzo ciężki wybór, wiecie? Dobra, let's go! Gramy z nim, elo, pograjmy z nim w misia, bo tak. Proszę, to dla ciebie, chłopcze. A, w sumie to, to weź sobie, ja idę stąd. <laughs> Dobra, jesteśmy bardziej dobrzy niż źli, więc bardzo dobrze. E, podoba mi się to, dobra, kolejne. E, Jezu, dobra, mamy gitarkę e, i gramy dla kogoś, czy rozwalmy gitarę? Dobra, let's go, rozwalenie. A! <laughs> Ja się kręcę, o co w tej grze chodzi? E, <laughs> nie mogę. Ta gra jest taka głupia. Dobra, e, pobij kogoś, pobij swojego byłego, czy przywitaj swojego byłego? Bijemy go, co mi tam? A masz, jesteś mój były. <laughs> Co to jest? O, burgir, burgir, jest, burgir, burgir. E, dobra, teraz tak, dajemy to jakiemuś gościowi, czy wywalamy? Oczywiście, że dajemy. Proszę pana, pana, chciał pan burgira? Burgir, burgir. O, to proszę. Dobra, uwaga, co wyjdzie nam na lepiej? O nie, jesteśmy źli. Oh no. Ej, serio, to jest dziwne. Dobra, teraz jesteśmy starzy, mamy dziecko. Okej. Okay. Tak, chcemy wypić mleko z butelki, czy dajemy własnemu dziecku? <laughs> Wypijmy, wypijmy mu mleko sobie samemu. <laughs> Co to jest? Dobra, e, teraz tak. Hit hat with hair, nie wiem, co to jest. E, zróbcie scenę. Nie wiem, o co tu chodzi, więc e, hit hat, co to znaczy? E, no, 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 nie wiem, o co chodzi, nie umiem, nie wiem, co to znaczy po angielsku, ale dobra. E, tak, zróbmy, żeby dziadziuś, czyli nasz mąż, był szczęśliwy, czy nie zasługiwał na to? Nie zasługiwałeś na to, Edward! Nie kupiłeś mi pierścionka! O, masz, zmiażdżę to! O, Edward, nie zasługiwałeś na to! Nie, Halina! Nie, dobra, ja nie wiem, co ja robię, nieważne. Ten, kto ogląda te odcinki, to, to... Lepiej nie, nie pokazujcie nikomu tego, co ja tu robię. Dobra, i czy idziemy do piekła? Niestety się nie udało. Ej, dwa razy zły? Dlaczego dwa razy zły? Ale dlaczego nalicza mi się, że to jestem zły ciągle? To jest jakiś glitch czy coś? Dobra, e, mamy mleko, e, wypijmy mleko. Ej, dobra, bądźmy teraz ciągle źli, bo ja nie wiem, może ten glitch jest zrobiony tak, żeby, wiecie, mnie wkurzyć, co nie? Dobra, teraz tak, zwymiotujmy. Aaaa, o fuj, o fuj. Dobra, e, teraz tak, mamy candy, czyli teraz, um, dobra, musimy być źli, tak? Ciągle być źli, no to teraz rzućmy w niego, proszę, proszę, no. Ale sens to miało. <laughs> Ale to miało duży sens. Po prostu najbardziej sensowna rzecz na świecie, dobra. I teraz tak, byliśmy źli, to powinno nam zaliczyć punkt jako dobrzy, bo nie wiem, byliśmy ciągle dobrzy i zaliczyło nam jako zły. No nie rozumiem tej gry. Dobra, lecimy. E, przeczytaj książkę, bądź zły. Dobra, to teraz bądź zły, tak jak wtedy. A, ha, ha, a, nie będę czytać książki, bo nie, no, no, no. Dobra, teraz tak, e, graj, e, rzuć, rzuć kamieniem, cyk. Oparums. <laughs> Badumc. Dobra, i teraz e, cheatuj, cheatuj. A, dzień dobry, co tam masz? Szósteczka? A, dobra, dobra, to ja tam skopiuję, dzięki, dzięki. Dobra, i uwaga, co tam będzie? Ło, napełniamy złego, ale on się gruby zrobił. No dobra, teraz sprawdzimy, czy może nam teraz zaliczy jako anioła. Nie wiem. Okej, jesteśmy starzy, czyli teraz tak, rozwiniemy się. A masz tym pierścionkiem, nie chcę się. Nie chcę być brać ślubu, bo tak. Dobra, bądź z, tutaj zazdrosny, znaczy nie dawaj pieniędzy, nie? Dobra, pęk, tutaj cyk, dziecko dostało. <laughs> I pęk tutaj, i pęk, tutaj uderzenie, uderzenie nauczyciela, bęk! Bęk, bądźmy źli. Oczywiście nie bądźcie źli, pamiętajcie, bądźcie dobrzy. Bycie dobrym jest fajne, ale ja muszę być zły, żeby odcinek był fajny. Znaczy, że odcinek był ciekawy. No nie, no dalej jestem zły, co to jest jakiś glitch w tej grze? Kto tą grę robił? Oni robili to, nie wiem, w pięć sekund, dobra. E, to teraz tak, mam pomysł, żeby dorosnąć, ale robić teraz wszystkie rzeczy, które ja bym zrobił w prawdziwym życiu. Dobra, e, ja bym posprzątał pokój, dobrze. Ja posprzątam pokój, dzień dobry. Na, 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 na. Ale, po, ale posprzątałem, ło! Dobra, e, czy bym pom- zagrał z kolegą z misiem? Niestety, ale ja się nie dzielę Fairoutem Juniorem, no sorry. No sorry. <laughs> Ale czemu? Czemu ja go rzuciłem, no? Dobra, e, ditch school, catch the bus. Dobra, busem bym jechał, bo ja wolę busem jechać. No nie, dlaczego mnie pani nienawidzi za to, że jadę busem? Bo co? Bo lubię sobie, nie wiem, jechać busem? Dobra, nie to nie, dobra, czyli bardziej jestem zły niż dobry. Co? Nie, jestem zły? Jestem zły w prawdziwym życiu? Nie no nie. <laughs> Jakbym się słuchał takich gier, to ja nie wiem. Dobra, mm, ja bym dał koledze burgira, bo ja ogólnie lubię burgiry i bym się podzielił. Proszę, proszę. Dobra, teraz tak, mm, co bym zrobił z moim ex? E, ja nie mam ex. Ja, ja, ja dobra, dajmy na to, że... E, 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 przywitałbym, bo jeszcze tego nie robiliśmy. Dzień dobry, dzień dobry, tak, siema ex, siema. E, bla, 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 dobra, idziemy dalej. Mam gitarę i co bym zrobił? Zagrałbym, zagrałbym jej. Na, na, dzień dobry, jestem kiedyś po z Falinką, ale zakochałem się. Kiedyś, nie no, zapomniałem tekstu. Jak ktoś pamięta, to ja nie wiem. Dobra, mm, z, y, dziadek, okej. E, zróbmy, żeby był szczęśliwy dziadek. Okej, cześć dziadku. Proszę, to dla ciebie prezent, to dla ciebie. Dobra, e, teraz tak, e, nakarm dziecko, nakarmiłbym dziecko, tak, oczywiście. Proszę dziecko, masz. Nakarm się. <laughs> Dobra, e, i tutaj bym zrobił scenę, nie wiem co to jest, co to robi. Aaaa, ma, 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 ba, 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 nie wiem o co tu chodzi. My się wyzywamy, czy co? Nie wiem, dobra. I gdzie bym poszedł? Chyba, chyba bym ostatecznie poszedł do, do nieba. Błagam, proszę. Tak, tak, jest, do nieba. Dobra, więc się udało. Dzięki wielkie za oglądanie. Siema, no i papa.